W rozmowie w warsztacie pewien doświadczony mechanik powiedział mi coś, co utkwiło mi w pamięci: silnik nie umiera nagle, morduje się go małymi krokami przez złe nawyki i złe produkty. Ale uwaga, bo nie wszystkie produkty są takie same. Niektóre naprawdę ratują Twój silnik, odmładzają go i utrzymują gładkim jak w pierwszym dniu, podczas gdy inne to czysty marketing, a w najgorszym przypadku prawdziwe trucizny w przebraniu. Dziś przejrzymy 13 dodatków, które okazały się prawdziwymi sojusznikami w przedłużaniu życia Twojego samochodu, a na końcu porozmawiamy też o 5, których powinieneś unikać za wszelką cenę, jeśli nie chcesz nieprzyjemnej niespodzianki na swoim koncie bankowym. Numer 13. Marvel Mystery Oil. Jeśli jest legendarna nazwa w świecie dodatków, to jest nią Marvel Mystery Oil. Pojawił się w latach 20. i od tamtej pory nie przestaje zyskiwać zwolenników. Jego sława wynika z bycia produktem uniwersalnym. Czyści, smaruje i wygładza silniki, które od lat gromadzą nagar, osady i depozyty paliwa. Wielu nazywa go cudownym olejem, ponieważ w starych silnikach, które zaczynają brzmieć jak grzechotka, ten dodatek potrafi przywrócić im trochę gładkości. Jego największą zaletą jest czyszczenie wewnętrzne. Dodaje się go do oleju lub paliwa i stopniowo rozpuszcza pozostałości, które gromadzą się w zaworach, tłokach i wtryskiwaczach. Dodatkowo chroni części ruchome przed korozją. Sztuczka nie działa magicznie od razu, potrzebuje czasu, ponieważ pracuje progresywnie. I właśnie dlatego jest tak kochany, nie jest agresywny. Jeśli masz silnik z wieloletnim stażem, odrobina Marvel Mystery Oil może oznaczać różnicę między spokojną jazdą a słyszeniem metalicznych stuków przy każdym uruchomieniu. Oczywiście, nie jest to produkt dla silników najnowszej generacji z ultraciasnymi tolerancjami. W nowoczesnych samochodach są bardziej specyficzne opcje. Ale jeśli mówimy o długowieczności i ożywianiu starych glorii, to 13. miejsce zasługuje bez dyskusji. Numer 12. Castrol Engine Shampoo. Przechodzimy do produktu mniej znanego, ale bardzo skutecznego. Castrol Engine Shampoo nie służy, jak mogłaby sugerować jego sympatyczna nazwa, dodawania Twojemu silnikowi kąpieli bąbelkowej. To środek czyszczący do użytku wewnętrznego, stosowany tuż przed wymianą oleju. Po raz pierwszy zobaczyłem go w warsztacie specjalizującym się w silnikach z wysokim przebiegiem i wynik był zaskakujący. Olej wypływał czarny, pełen osadów i resztek, jakbyś opróżniał studnię smołową. Ten dodatek jest zaprojektowany dla delikatnych silników, gdzie agresywne czyszczenie mogłoby wyrządzić więcej szkody niż pożytku. To, co robi, to stopniowe rozpuszczanie depozytów i pozwalanie, by wypłynęły razem ze starym olejem. Idealny dla tych, którzy zaniedbali nieco wymiany oleju i teraz chcą nadrobić zaległości bez ryzyka wewnętrznego zapchania. Mocną stroną Castrol Engine Shampoo jest to, że nie pozostawia niebezpiecznych resztek ani nie zmienia lepkości nowego oleju. Innymi słowy, przygotowuje silnik do startu od zera.
Dlatego zajmuje to miejsce. To dodatek, który najbardziej przypomina zamiatanie wnętrza silnika bez rysowania mebli. Numer 11. Lucas Heavy Duty Oil Stabilizer. Tutaj wkraczamy na teren znany kierowcom ciężarówek, taksówkarzom i flotom pojazdów. Lucas Heavy Duty Oil Stabilizer to klasyk wśród tych, którzy eksploatują swoje silniki każdego dnia. To, co robi, to zwiększa lepkość oleju, tworząc dodatkową warstwę ochronną w ekstremalnych warunkach. Jeśli twój silnik ma już wiele kilometrów i zaczyna zużywać olej szybciej niż ty pijesz kawę rano, ten dodatek może ci pomóc zmniejszyć ten problem. Formuła jest dość prosta. Po zmieszaniu z olejem sprawia, że ten lepiej przylega do powierzchni wewnętrznych, redukując tarcie i zapobiegając pracy silnika na sucho przy zimnym rozruchu. Rezultatem jest mniejsze zużycie, mniej niebieskiego dymu i bardziej stabilne ciśnienie oleju. Pamiętaj jednak, nie używaj go w nowych silnikach z bardzo ciasnymi tolerancjami, ponieważ możesz utrudnić cyrkulację oleju. Ale w silnikach weteranach, gdzie każda kropla się liczy, Lucas Stabilizer jest jak laska podporowa. Nie odmładza, ale pomaga iść dalej z godnością. Numer 10. Rislone Engine Treatment. Nazwa Rislone pojawia się na forach i w recenzjach od dziesięcioleci i zawsze z dobrą opinią. Ten dodatek to kompleksowy środek, który działa na kilka obszarów jednocześnie. Poprawia ciśnienie oleju, redukuje hałas silnika, czyści wewnętrzne kanały i pomaga kontrolować małe wycieki z uszczelek i silów. Wielką zaletą Rislone jest jego uniwersalność. Możesz go używać w silnikach benzynowych i diesla, w pojazdach nowych i z wieloletnim stażem i zawsze spełnia swoje zadanie. Wielu mechaników poleca go, gdy klient przychodzi zmartwiony, że jego samochód brzmi dziwnie lub że zauważył spadek poziomu oleju między wymianami. To jak płynny zestaw pierwszej pomocy, który stabilizuje silnik, podczas gdy decydujesz, czy nadszedł czas na poważniejszą naprawę. Ciekawy szczegół. Rislone poprawia także reakcję silnika, ponieważ czyszcząc depozyty, sprawia, że spalanie staje się bardziej efektywne. Nie spodziewaj się cudów w wydajności, ale zauważysz bardziej stabilny i cichszy silnik. Dlatego umieszczamy go na miejscu 10. Prawdziwy wszechstronny środek. Numer 9. Motul Engine Clean. Jeśli poprzednie produkty były łagodne, Motul Engine Clean jest nieco bardziej agresywny, chirurg z listy. Ten dodatek jest używany jako wewnętrzne płukanie wstępne silnika, tuż przed wymianą oleju, a jego funkcją jest usuwanie nagromadzonych osadów, werniksów i nagaru z newralgicznych obszarów. Różnica w stosunku do innych środków czyszczących polega na tym, że Motul Engine Clean działa szybko. Dodajesz go, pozwalasz silnikowi pracować na biegu jałowym przez kilka minut, a przy spuszczaniu oleju zabierasz ze sobą sporą część brudu. Ryzyko. W bardzo starych lub skrajnie zaniedbanych silnikach gwałtowne usunięcie całego tego brudu może odsłonić wycieki lub problemy, które były zakryte przez depozyty. Dlatego ten dodatek jest idealny dla silników, które otrzymywały regularną konserwację, ale potrzebują głębokiego odświeżenia.
Często używają go entuzjaści, którzy kupują samochody z drugiej ręki i nie do końca ufają historii przeglądów. Krótko mówiąc, to jak zabranie silnika na intensywny spa, ale bez masażu relaksacyjnego. Numer 8. Liqui Moly Ceratec. To prawdopodobnie jedna z głośniejszych nazw w świecie nowoczesnych dodatków. Liqui Moly Ceratec nie jest zwykłym dodatkiem do oleju. To środek oparty na mikroskopijnej ceramice. Co to znaczy? Że po dodaniu do oleju osadza on na wszystkich stykających się metalowych powierzchniach wewnątrz silnika film z cząstek ceramicznych. Ten film jest niezwykle twardy, odporny na ciepło i zużycie i tworzy warstwę ochronną, która znacznie redukuje tarcie. Interesujące jest to, że ta ochrona nie znika przy wymianie oleju. Cząstki ceramiczne pozostają wgłębione w metal przez tysiące kilometrów, nawet do 50 tysięcy według producenta. To czyni go swego rodzaju ubezpieczeniem długoterminowym dla Twojego silnika. Wielu użytkowników zauważa, że po użyciu Ceratec silnik uruchamia się gładszy, pracuje ciszej i lepiej reaguje. A w testach laboratoryjnych udowodniono, że redukuje zużycie nawet o 50%. Nie jest tani, ale jeśli porównasz koszt puszki Ceratec z kosztem naprawy zadyskanego silnika, nagle wydaje się okazją. Najlepsze! Działa zarówno w nowych silnikach, jak i w silnikach z kilkuletnim stażem. W pierwszych pomaga utrzymać wszystko w nienagannym stanie, a w drugich może w zaskakujący sposób wydłużyć ich żywotność. Dlatego zasługuje na wysokie miejsce na naszej liście. Numer 7. STP Fuel Injector Cleaner. Tutaj przenosimy się z oleju do paliwa. Wtryskiwacze są jak serce nowoczesnego silnika. Jeśli się zabrudzą, samochód zaczyna mieć przestoje, traci moc, zużywa więcej paliwa, a nawet może uszkodzić katalizator. A STP Fuel Injector Cleaner to jeden z najskuteczniejszych i najdostępniejszych produktów do utrzymania ich w czystości. Jest to dodatek, który miesza się bezpośrednio z paliwem i z każdym tankowaniem stopniowo czyści wtryskiwacze, rozpuszcza depozyty węgla i poprawia rozpylanie benzyny. Rezultatem jest pełniejsze spalanie, więcej mocy i mniejsze emisje. Ciekawy szczegół. Wielu kierowców twierdzi, że po kilku tankowaniach z STP czuje, że samochód odzyskuje młodość. Lepiej się uruchamia, wchodzi na obroty z większą radością i, co zawsze doceniamy, zużywa mniej paliwa. Jest tani, łatwy w użyciu i nie stwarza ryzyka, o ile jest używany w zalecanej dawce. W silnikach, które jeżdżą na krótkich trasach lub zawsze tankują na podejrzanych stacjach, ten dodatek może oznaczać różnicę między stabilnym silnikiem a silnikiem pełnym szarpnięć i czarnego dymu. Nie bez powodu sprzedaje się jak świeże bułeczki w supermarketach i na stacjach benzynowych. Po prostu działa. Numer 6. Seafoam Motor Treatment. Seafoam to prawie legenda w Stanach Zjednoczonych, gdzie jest używany do wszystkiego. Silników benzynowych, diesla, motocykli, łodzi, a nawet kosiarek. Jego sława wynika z zdolności do czyszczenia depozytów węgla nie tylko w układzie paliwowym, ale także w komorze spalania.
Ten dodatek można używać na kilka sposobów. Zmieszany z paliwem, z olejem, a nawet aplikowany bezpośrednio do układu dolotowego dla głębokiego czyszczenia. We wszystkich przypadkach rozpuszcza resztki, poprawia smarowanie i stabilizuje stare paliwo. Wielu mechaników poleca go do silników, które już wykazują symptomy ociężałości z niestabilnym biegiem jałowym lub utratą mocy. I chociaż niektórzy uważają go za niemal magiczny, rzeczywistość jest taka, że jego efekty są widoczne. Oczywiście, uwaga! Jeśli u go w silniku z dużą ilością nagromadzonego nagaru, za pierwszym razem może pojawić się dym, jakbyś podpalił fabrykę opon. Ale ten dym nie jest zły. To nagar, który się spala i wydostaje przez wydech. Najważniejsze jest to, że Seafoam naprawdę pomaga przywrócić świeżość silnikom, które wydawały się skazane na emeryturę. To dosłownie jak danie oddechu świeżego powietrza sercu samochodu. Jeśli te dodatki już otwierają Ci oczy na to, jak dbać o silnik bez wydawania fortuny w warsztacie, to jest moment, by zrobić pauzę i zasubskrybować kanał. Aktywuj dzwoneczek, ponieważ uwierz mi, nie chcesz przegapić tego, co nadchodzi w kolejnych miejscach. To dodatki, które mechanicy znają, ale których nigdy Ci nie polecą, ponieważ oznaczają mniej wizyt i mniej rachunków. Numer 5. Chevron Techron Concentrate Plus. Jeśli mówimy o środkach czyszczących układy paliwowe, to jest król. Chevron Techron używa formuły opartej na związku zwanym PEA, polietyloamina, który jest naukowo udowodniony jako jeden z najlepszych do usuwania depozytów węgla we wtryskiwaczach, zaworach i komorach spalania. Różnica między tym dodatkiem a innymi polega na tym, że działa na poziomie molekularnym, rozrywając wiązania utrzymujące nagar. Nie tylko czyści wtryskiwacze, ale także poprawia wydajność silnika i przedłuża życie katalizatora. W rzeczywistości są producenci, którzy go wyraźnie polecają, jak BMW i Honda, co już wiele mówi o jego jakości. Używanie Techron regularnie, powiedzmy co 5000 km, utrzymuje silnik czysty, zapobiega utracie mocy i redukuje zużycie paliwa. I tak, jest nieco droższy niż inne środki czyszczące z supermarketu, ale inwestycja jest warta. Jeśli twój samochód zaczyna brzmieć leniwie, ten produkt może przywrócić mu animusz w jednym tankowaniu. Krótko mówiąc, Techron to różnica między silnikiem, który wlecze się z niechęcią, a takim, który oddycha jak nowy. Numer 4. BG44K Fuel System Cleaner. Kończymy ten rozdział produktem bardzo popularnym wśród profesjonalistów z warsztatów i bilerów. BG44K. Ten dodatek również bazuje na PEA, ale z dużo wyższym stężeniem niż większość komercyjnych środków czyszczących. Dlatego zwykle sprzedawany jest przez warsztaty, ponieważ nie jest dokładnie tani, ale jego skuteczność jest poza dyskusją.
Jedna puszka BG44K może dogłębnie wyczyścić cały układ paliwowy, wtryskiwacze, zawory, tłoki i komory spalania. Efekty są zauważalne niemal natychmiast. Więcej mocy, lepsza reakcja na pedał gazu, mniejsze zużycie paliwa i mniejsze emisje. To, co czyni go specjalnym, to jego moc. Tam, gdzie inne dodatki potrzebują kilku tankowań, by pokazać efekt, BG44K może przywrócić silnikowi niemal oryginalną wydajność w jednym zabiegu. Dlatego jest tak używany w samochodach wysokowydajnych i w silnikach, które zaczynają dawać oznaki zmęczenia. Jedyny szczegół to cena. Zwykle kosztuje 2 lub 3 razy tyle, co zwykły środek czyszczący. Ale ci, którzy go wypróbowali, mówią, że wart jest każdego grosza, ponieważ dosłownie wskrzesza silniki. A jeśli pomyśleć, wydanie kilkudziesięciu złotych na puszkę dodatku zawsze będzie tańsze niż wymiana całego układu wtryskowego. Z tymi 5 pozycjami zbliżamy się do szczytu rankingu. Widzieliśmy tu wszystko, od ceramicznych dodatków, które wyglądają jak z futurystycznego laboratorium, po supermocne środki czyszczące, które czynią niemal cuda w zaniedbanych silnikach. A najlepsze przed nami, ponieważ teraz odkryjemy 3 gwiazdorskie dodatki, które naprawdę mogą uratować Twój silnik i, uwaga, 5, które po cichu go niszczą, podczas gdy myślisz, że robisz mu przysługę. Numer 3. Lucas Oil Heavy Duty Stabilizer. Docieramy na podium i oto jeden z najbardziej szanowanych klasyków w świecie dodatków. Lucas Oil Heavy Duty Stabilizer. To dodatek o wysokiej lepkości, który po zmieszaniu z olejem dodaje dodatkowej warstwy ochronnej silnikowi. Idea jest prosta. Zredukować zużycie i wygładzić pracę. Ten produkt stał się sławny, ponieważ dosłownie zmienia zachowanie zmęczonego silnika. Dzięki niemu metaliczne dźwięki cichną, zużycie oleju spada, a ciśnienia wewnętrzne stabilizują się. W starych silnikach to jak danie drugiej młodości, a w nowych działa jako ubezpieczenie przed przedwczesnym zużyciem. Najbardziej uderzające jest to, że nie służy tylko silnikom. Może być używany w skrzyniach biegów, mostach napędowych, a nawet w układach kierowniczych z wspomaganiem hydraulicznym. To joker do każdej części samochodu, zależnej od smarowania. Jeśli twój silnik zaczyna palić olej lub brzmieć jak shaker koktajlowy, odrobina tego stabilizatora może go dosłownie uratować. Nie jest cudowny, nie naprawi zniszczonego silnika, ale przedłuża życie części, które inaczej skończyłyby na złomie. I to już czyni go niezbędnym. Numer 2. Redline SI1 Complete Fuel System Cleaner. Na drugim miejscu jest dodatek, który zaufani mechanicy polecają po cichu, bo wiedzą, że redukuje ich dochody z napraw. Redline SI1.
To, bez przesady, jeden z najbardziej kompletnych środków czyszczących układ paliwowy, jaki istnieje. Różnica w stosunku do innych produktów polega na tym, że ten nie tylko czyści wtryskiwacze i zawory, ale także chroni przed korozją, smaruje układ i poprawia spalanie. Wszystko w jednym. Zawiera bardzo wysokie stężenie PEA, ten sam związek co w Techron i BG44K, ale jeszcze mocniejsze, co czyni go wyjątkowo skutecznym. Ciekawe jest to, że chociaż jest bardzo potężny, nie jest agresywny dla materiałów. Nie uszkadza uszczelek, podkładek ani komponentów elektronicznych. Dlatego nawet producenci samochodów premium, jak Audi czy Mercedes, patrzą na niego przychylnie. Doświadczenie wielu kierowców jest jasne. Po kilku tankowaniach z Redline SI1 samochód wydaje się inny. Gładkie uruchamianie, więcej mocy, mniej wibracji, a nawet redukcja zużycia paliwa. A jeśli masz samochód, który przez lata używał benzyny wątpliwej jakości, ten dodatek może być ratunkiem, którego potrzebował. Podsumowując, jeśli chcesz utrzymać czysty układ paliwowy i dodatkowo przedłużyć życie bardzo drogich komponentów, jak katalizator czy wtryskiwacze, ten dodatek zasługuje na miejsce w czołówce. Numer 1. Marvel Mystery Oil. I oto jest niekwestionowany król. Marvel Mystery Oil. Ten produkt istnieje od prawie wieku i wciąż jest jednym z najlepiej sprzedających się na świecie. Jego dokładna formuła wciąż pozostaje tajemnicą, stąd nazwa, ale jego rezultaty są więcej niż potwierdzone. To, co robi Marvel Mystery Oil, jest wielorakie. Smaruje, czyści, redukuje tarcie, zapobiega korozji, a nawet poprawia wydajność paliwa. Może być używany w oleju, w paliwie, a nawet w systemach sprężonego powietrza. To dosłownie wielofunkcyjne narzędzie wśród dodatków. W starych silnikach pomaga rozpuszczać depozyty blokujące kanały i pierścienie. W nowoczesnych silnikach utrzymuje wszystko czyste i gładkie. Dodatkowo jest jednym z nielicznych dodatków, które naprawdę mogą przywrócić kompresję w cylindrach, które ją utraciły przez nagromadzenie osadów. Ludzie, którzy go wypróbowali, opisują go jako dzienną witaminę dla samochodu. I chociaż może to brzmieć przesadnie, prawdą jest, że jego skuteczność jest poparta dziesięcioleciami użycia w milionach pojazdów na całym świecie. Marvel Mystery Oil nie tylko przedłuża życie silnika, daje też ten spokój wiedzy, że dbasz o niego zaufanym produktem, takim, który przetrwał pokolenia zmian technologicznych w przemyśle motoryzacyjnym. Za to wszystko jest numerem 1 na tej liście. Teraz, po obejrzeniu 13 dodatków, które naprawdę pomagają Twojemu silnikowi, czas porozmawiać o ciemnej stronie tej historii. O tych produktach, które sprzedają się jako cudowne, ale w rzeczywistości są cichą trucizną dla Twojego samochodu. Numer 5. Dodatki z chlorem. Tak, wciąż istnieją produkty zawierające związki chloru, które rzekomo mają poprawić smarowanie. Problem w tym, że chlor jest wysoce korozyjny dla metalu.
Może dać początkową wrażenie gładkości, ale na dłuższą metę degraduje powierzchnie wewnętrzne, atakuje uszczelki i ostatecznie powoduje więcej szkód niż pożytku. W testach laboratoryjnych udowodniono, że te dodatki pozostawiają kwaśne resztki, które korodują łożyska i komponenty układu rozrządu. Więc chociaż na opakowaniu brzmi kusząco, jeśli widzisz chlor w składzie, trzymaj się z daleka. Numer 4. Dodatki z PTFE, teflonem. Teflon jest fantastyczny do patelni, ale nie do silników. Niektórzy producenci promowali go jako ostateczną powłokę przeciwtarciową. Rzeczywistość jest taka, że cząstki teflonu nie integrują się dobrze z olejem i mają tendencję do gromadzenia się, zapychając filtry i kanały. Krótkoterminowo może dać wrażenie, że silnik pracuje gładszy, ale z czasem zatory redukują smarowanie i zużycie wzrasta. Kilku producentów silników ostrzegało przed jego użyciem, ponieważ może dosłownie powodować przedwczesne awarie. Numer 3. Tanie zagęszczacze oleju. Istnieją produkty, które obiecują ożywić zużyte silniki po prostu zwiększając lepkość oleju. W rzeczywistości jedyne, co robią, to maskują problemy. Silnik, który pali olej, przestanie tak dymić, ale nie dlatego, że jest naprawiony, tylko dlatego, że gęsty dodatek go spowalnia. Problem w tym, że te zagęszczacze utrudniają prawidłową cyrkulację oleju, szczególnie przy zimnym rozruchu, kiedy silnik najbardziej potrzebuje smarowania. Rezultat: przyspieszone zużycie i ryzyko poważnych uszkodzeń. To jak zaklejenie rany taśmą zamiast jej wyleczenia. Numer 2. Rzekome cudowne uszczelniacze do wycieków. Na pewno widziałeś te produkty, które obiecują uszczelnić wycieki oleju lub płynu chłodzącego od środka. Chociaż mogą działać w bardzo małych przypadkach, w rzeczywistości wprowadzają cząstki stałe, które kończą zapychając kanały, chłodnice, a nawet pompę wody. Ta wychodzi drogo. Wkrótce, zamiast małego wycieku, masz całkowicie zapchany system, którego naprawa kosztuje setki lub tysiące. Jeśli twój silnik traci płyny, potrzebuje prawdziwej konserwacji, nie chemicznej łaty. Numer 1. Najgorszy ze wszystkich. Dodatki cud bez podstaw technicznych. To jest wielki wróg. Produkty, które obiecują niemożliwe rzeczy, jak zwiększenie mocy o 50 koni czy podwojenie życia silnika. Zwykle przychodzą w krzykliwych opakowaniach, z agresywnymi hasłami marketingowymi i bez prawdziwych dowodów. Większość z nich to po prostu rozpuszczalniki zmieszane z podstawowymi olejami, które w najlepszym przypadku nie robią nic, a w najgorszym uszkadzają uszczelki, czujniki i katalizatory. To oszustwo na rynku dodatków. Sprzedają nadzieję, ale dostarczają problemy.
Złota zasada jest prosta. Jeśli coś brzmi zbyt dobrze, by było prawdziwe, prawdopodobnie takie jest. A w świecie motoryzacji te eksperymenty mogą Cię kosztować tysiące złotych. I oto masz 13 dodatków, które naprawdę ratują Twój silnik i 5, które po cichu go niszczą. Niektóre są jak witaminy przedłużające życie Twojego samochodu, a inne jak trucizna w przebraniu lekarstwa. Teraz zależy to od Ciebie, by wybierać mądrze. Jeśli ten film pomógł Ci zobaczyć pełny obraz, zasubskrybuj teraz i aktywuj dzwoneczek. W ten sposób nie tylko unikniesz wpadnięcia w marketingowe pułapki, ale także będziesz gotowy odkryć w kolejnych filmach, które samochody naprawdę są warte zachodu, a które zrujnują Cię w ciągu miesięcy. Daj mi znać w komentarzach, którego dodatku użyłeś i czy zadziałał, ponieważ Twoje doświadczenie może uratować silnik komuś innemu.